Siema, witam was na kanale Bobery. I dzisiaj wyjątkowo jest ze mną gość tutaj specjalny, Don Al Pacino.
Siemano.
I dziś zagramy sobie w y, Bedwarsy z serii minigierki. Nie wiem, który to odcinek, ale już któryś.
Wydaje mi się, że ósmy.
Nie, ósmy nie, dziewiąty albo dziesiąty. Ale dobra, mniejsza o to.
Aż tak szybko lecimy z odcinkami? Kozak.
To zagramy sobie Bedwarsy, pyk. Let's go.
To będzie dziewiąty odcinek.
Możliwe. Wszystko się ładnie nagrywa, wszystko się ładnie nagrywa, nareszcie. Ja bieg... Ty bud... ja obudowywuję, nie? Ja obudowuję.
Ty obudowywujesz?
Ta, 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 ta. Dobra. Ja już mam wszystko, co chcę na obudowywanie, czyli to i to. Ja ogólnie obudowywuję zazwyczaj tak teraz, że tu, później lecę drewnem i później na to kładę wełnę. Myślę, że to jest spoko plan. Chodzi o obudowywanie, tylko chyba, że się źle postawi, nie?
Bardzo spoko.
Dobra. No i git. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że to źle postawiłem. Bo zawsze trzeba do góry do budowy. No, bo tu na prawo nie postawiłem, dobra.
No i kurde, obudowywałeś tym stone'em.
Co?
Ajajaj. Budowali endstone'em.
My też mamy endstone. Ty! Żółty, żółty u nas, żółty u nas! Zaklepiesz go? Zaklepiesz.
No, no co on zrobił?
Olał.
Nie mam łóżka. Co chłop robi?
Aha, no to szybka giereczka. No trudno, trudno. Ale gość, gościu tak trochę dziwnie mi się wydaje, że grał, ale cóż. To co, klasyczek teraz. Łe, drugi, drugi, drugi! Dobra, zginąłem.
A ja go zabiłem.
Dobra, to będę obserwował. Kurczę, to muszę się przyzwyczaić do tego twojego nowego skina. Tu jesteś.
Oczywiście w środku odcinka albo pod koniec pojawi się słowo, które będzie serduszkowane, więc zapraszam do oglądania całego odcinka.
No chyba nie. Oj, tak, tak. Lecimy next arenka.
Oczywiście, że tak. Jest ładnie, wszystko jest ładnie, widoczne. Rywanka też. Nie wiem w ogóle. O, dziewięćdziesiąt F P S-ów z O B S-em włączonym. Ładnie, ładnie.
No, to nie jest źle.
Jest bardzo dobrze, bym powiedział.
Aha, czerwony, czerwony, czerwony.
No kolejny. Kurczę. Weź od razu nie idź na jakiś team, tylko od razu idź na jakieś diaksy, nie?
Ło, jak mnie przywaczył. No dobra, no.
Zginąłeś?
Pójdźmy na... No ja już zginąłem, ja już zginąłem. Dodanie terenu, next. Nieszczęśliwie się budowałem. Dobra, teraz lecę na diaks.
Myślę, że tak ten odcinek będzie taki kró- krótszy, myślę tak z piętnaście do dwudziestu minut, bo chciałem go jeszcze dzisiaj wrzucić, nie? A to, za, to zanim się tam wszystko zrobi, to z godzinę będzie się wstawiał może, nie? Nie no, z pół, pół godziny będzie się wstawiał, więc...
No tak. Nie no, jak dla mnie taki piętnasto, nawet dwudziestominutowy odcinek to taki fajny w miarę długości, takiej fajnej.
Dokładnie.
Proszę, buduję się teraz na diaks. O, bo dobra, klepię cię, klepię cię, nie macie. Dobra, kość, gościu mnie zabił na diamentach, czerwony. No i już dwóch biegnie od razu, no najlepiej. Po nas, już po nas, już po nas. I no, już dwóch, już dwóch, no na pewno. Trzy i pół serduszka mam.
W sumie jako budulec można se zabrać. Jak już dobór przyda. Idą, idą. Idzie. Typu. Nie wiem, po co się buduje, ale okej. Zeskoczył. No jak się rzucił, jak się rzucił. Mm, kurczę, zabił mnie. No dokładnie, ajajaj. <laughs> Chociaż to. A co kupiłeś? Co kupiłeś? Aha, no to to jest... Ej, dobra, biegnie do ciebie od góry. Zeskoczył, zeskoczył. Dawaj go, dawaj go. Dobra. Skoczyłem w ciebie. Widzę, jak, jak go ten... Chociaż w sumie mogę wyjść, bo będę ci podpowiadał, kiedy jakiś idzie. Paweł się zabudowuje. Nie no, dobrze, dobrze. Ej, dobra, ja ci tylko tak powiem, chociaż w sumie względem tego, że się zabudowałeś, ale już trudno, że oni mają samą wełnę, więc gdybyś kupił nożyczki i wełnę, to na luzie byś im zniszczył łóżko, tym bardziej, że nikogo nie ma w bazie. Albo ja coś nie dowidzę.
Właśnie ogarnąłem, że przecież miałem wyciszony mikrofon na nagraniu X D D D. Mniejsza to.
Aha.
<laughs>
Pozdrawiam. A teraz już jest włączony? <laughs> <laughs>
Tyle powiem. Dobra, trudno już się mówi. Ale ja tu dożyję trochę. I ja tu nie zamierzam od razu zginąć. Kurczę, dobra. Yy, o, najważniejszy item kupiony. Dobrze, dobrze. Wiesz, co to jest najważniejszy item, nie?
Aqua biegnie do zielonych,
Też trzeba postawić najważniejszy item.
ale nie ma kilofa. I zielony go wypycha.
Dobra, teraz możemy grać.
A co, już zginąłeś? Nie, jeszcze
Nie, patrz, <laughs> patrz.
nie widzę cię, poczekaj.
Wieża stoi.
Aha, zrobiłeś wieżę. Zamiast wieży mogłeś iść do czerwonych, w sensie może.
Najlepszy item. Nie, nie jest najlepszy, ale...
Bo gdybyś teraz... A nie, bo czerwonych nie ma.
No i teraz powiadomienia przyjdą.
Ej, Paweł, przecież czerwonych nie ma.
Ty, to idę na diaksy.
Możesz iść na diaksy i do ich piecyka. Przecież tu masz... Tu na luzie masz już z, z dużo złota. Oj. Biegnie i on. Na środek ci nie polecam iść, bo tutaj się ciągle klepią.
Serio? Tam była dziura. Serio. Next game, please. <laughs>
Je, to, to jest faj, fajna arenka, fajna arenka, przyznam, fajna giereczka. O, formuły, Speedway.
Dobra, już mam wystarczająco, więc let's go.
Ajajaj, pobiegłem trochę, z-, zabiłem jednego żółtego i pobiegłem do nich, ale ten drugi mnie zabił, bo już
Może next gierkę ja pójdę na te diaksy.
Uwaga, że leci chyba. Nie, dobra, nie, pomyliło mi się. Ale masz złoto.
Gdzie nie postawiłem? Tu nie postawiłem.
Dobra, będzie leciał.
O, dobrze zbudowałem.
Lecią, le, le, lecią.
Lecią? Lecią? Dobra. Leżę, lecią. Mi to nie podoba, że oni lecią.
Co chłop zrobił?
Jeden poszedł, drugi góra. Weź.
Spadł.
Kopcie.
Niszczy, niszczy.
Dobra, łóżko budowane. Itemy w miarę są. Jest git. Dobra, ja idę na M, a ty popilnuj bazę, dobra?
No ja tu właśnie wyszedłem.
Bo ty. Ja sobie tylko ułożę ładnie w ekwipunku. A.
Nie mam wełny, więc możesz tam, wiesz.
Kontrol. O, to
Dobra, uważaj, bo leci, leci, leci od góry.
No.
Wow, jak mi jak wszędzie.
Mam dwa M, ale biały będzie mnie gonił prawdopodobnie.
Zabił mnie, zabił mnie i chyba leci. Leci, tak, leci.
Tak, leci, leci. Idę za nim. On mnie nie zauważył.
No jak mnie zabudował chłop.
Zajmij tylko go, tylko go zajmij.
Już ja mam tyle F P S-ów, że dla mnie to jest po prostu pewne morderstwo.
Dobra, leży. Drewnianym mieczykiem. Daj złoto, jeśli masz.
Mam pięć, masz, weź. Rzuciłem tu.
No i teraz tak. To kupuję. To kupuję. To odkładam.
Znowu będzie leciał.
No. To kupiłem.
A może jednak. Tu się na mnie. Grass Boy dwadzieścia. Uważaj, bo on tam może być.
Dwóch ich tu jest. Dobra, leży jeden. Wjeżdżamy ich? Ja mam mało życia, ale dobra.
Masz T N T?
Nie mam.
Dobra, git. Teraz szybko. Ty niszcz, ty niszcz, ty niszcz. Ale czemu od góry, od boku? Bo się...
Zabił mnie tak jak ciebie.
Dobra, porobimy ich, tylko to trzeba zrobić tak.
Nie mamy żelaza. Cierpimy na niedobór żelaza.
Łap. Jesteś łap.
Dzięki.
Teraz go, bo ja mam T N T, ja mam T N T. Idą tu, idą tu, idą tu. Ale mają bloczki, ja nie mam bloczków.
Może tutaj...
Odkładam dla bezpieczeństwa T N T do skrzynki. Żeby mieć jak coś na później.
Aha, lag mnie cofnął i mnie dobił.
Zrzucony. Zrzucony. Teraz, to jest ta, to jest ta chwila, to jest ta chwila. To jest ten moment. Damy radę, dawaj. Ja mam dwa T N T, więc jak jednym nie trafię, to mam drugie.
Ja tu lecę, ale trochę od boku.
No nie, idzie tu, idzie tu, dobra, cofam. Aha, bo ty górą chcesz iść. Ej, dobra, chodźmy górą. No, to jest... Tylko chwilę, muszę odłożyć T N T.
Idzie tu.
No wiem, dlatego szybko tu poszedłem odłożyć T N T.
Nie zrzucę się na niego, bo mnie zrzuci, mimo że to byłaby dobra sneaky akcja. Oj, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj go.
No nie.
Uuu.
Ma, ma sharpnessa, ma sharpnessa. W sumie mo-, mogłem skakać i jakieś criticale próbować.
No bo kurde, zbierali diaksy. Ej, leci.
Hello.
Bardzo dobrze. Oj, tu do góry poleciał.
Gdzie jest?
Tu do góry jest. Le- leci.
Rzucony. Raz, ale razem... O, sa, sa.
Oj, T N T wybuchło tam. Tam wybuchło T N T.
Dobra, ale nie, nie odkryło, nie odkryło. Nie odkryło, nie odkryło.
No nie, daj mi trochę.
Żelazo? Łap żelazo. Refik.
On chyba leci.
Pewnie tak.
Nie, dobra, chyba nie.
Dobra.
Dobra, masz. Ej, niszczy! No kurde! No i kurde, zniszczył mnie.
Co? Jak? E, trzeba przyznać, ładnie grają.
No ładnie, ładnie. Gościu, gościu ma duży level, w sensie ja nie widzę, ale gościu ma duży level. Jak coś, to biegnie do ciebie górą. Ten Grassboy dwadzieścia to nawet nawet całkiem, całkiem. Tu mnie. Leci, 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 Paweł, leci, dobrze. Dobrze, klepiesz, klepiesz, żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje. Paweł, dawaj. zero H P, dobrze, refa, bierz refa, bo już drugi leci chyba.
Nie mam złota.
Dobra, drugi jest tylko, nie, leci do ciebie. Ominął diaksy chyba, tak, leci do ciebie.
Dobra, no to ja ginę.
Ale jest trochę nubem. W sensie jest gorszy od tamtego.
Mam na refa. Mam na refa szybko.
Leci, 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 leci.
Zjadłem! No ale nie.
Ojej, ojej, ojej.
Dobra, no to chodź, wyjdźmy. Już będę kończył tego, ten odcinek. A słowem na dzisiaj do napisania będzie... Będzie, będzie, będzie... Diaksik. O, taka. Bo czemu nie?
No i gituwa.
No to dzisiaj będzie diaksik i takie komentarze będą serduszkowane. Jeśli będzie diaksik, do oglądania sensu do zostawiania subika z dzwoneczkiem, by nie przegapić następnych materiałów. Łapeczki w górę, no i komentarze pod filmem. No to co? Dzięki i siema!
Elo.